Nie dawali cząsteczki swojego serca. Okazuje się, że najlepszym prezentem będzie coś, co nas też trochę kosztuje i nie tylko pieniędzy, tylko właśnie nas samych. Pełen odłamek naszego serca, który wkładamy w prezent. To może być największym wyrazem miłości, ale zarazem często ci, którzy chcą udawać miłość, są gotowi płacić dużo, tylko żeby wydawało się innym, że ich kochają. Bądźcie korzystni dla innych swoim sercem. Wkładajcie swoje serce w te prezenty, które dajecie, żeby inna osoba poczuła, że to nie jest tylko jakaś wydmuszka, jakaś rzecz, ale jest to ogromny znak miłości, który zawiera i pamięć, i wsparcie, i wzajemorozumienie.